Cześć, z tej strony Przemek Zamojski. Wspólnie ze sklepem Koszykarza ufundowaliśmy dla Was konkurs, w którym do wygrania są naprawdę atrakcyjne nagrody od sklepu Koszykarza. Jedyne, co musicie zrobić, to tak naprawdę wykonać jak najbardziej efektowny wsad w warunkach domowych. Ja do tego użyję mini basketu takiego dla dzieci. A żeby ten konkurs był zaliczony, musicie oznaczyć sklep Koszykarza oraz mój profil Zamojski Przemek, dodać do tego hashtag #skZamix i to wystarczy umieścić w codziennej relacji, a my będziemy nagradzali najlepsze wsady. Dodatkowo nagrodę specjalną codziennie otrzyma dziecko do lat 12, więc zaczynajmy. Jako pierwszy u mnie wystartuje mój najstarszy syn, czyli Jan. Ekstra, pięknie. Jako że reszta dzieci jest sporo mniejsza, obniżymy też wysokość kosza na kolejne zawody. Brawo! Kolejna w kolejce jest Alicja. Oluś, uważaj, odsuń się.
Dobrze, brawo.
Brawo! I na koniec Zuzanna. A, super! Także życzymy Wam powodzenia, bądźcie kreatywni i podsyłajcie nam Wasze filmy. Do zobaczenia.